Cześć, tutaj Krzysiek. Dzisiaj chciałem pokazać, jak możecie szybko i łatwo sprawdzić, czy wasza nieruchomość widnieje w Centralnej Ewidencji Emisji Budynków. To taki zbiór danych o źródłach ogrzewania. W tym wypadku jest obowiązkowe. Jeżeli tego nie zrobiliście, grozi wam grzywna. Warto więc sprawdzić, czy deklaracja została złożona. Jak to zrobić? Trzeba wejść na stronę internetową. Link do strony będzie pod tym filmem. Następnie kliknąć opcję Sprawdź swoją deklarację i pojawi się taki krótki formularz. Tutaj wystarczy teraz wpisać wszystkie dane naszej nieruchomości. Uwaga, trzeba wypełnić wszystkie rubryki, bo inaczej system nie wyświetli Wam prawidłowej informacji. Kiedy już całą tabelkę macie wypełnioną, teraz wystarczy tylko kliknąć Sprawdź i oto pojawia się informacja. Deklaracja dla wskazanego punktu adresowego została złożona do bazy CEEB. Także wszystko w porządku. Nie musicie obawiać się grzywny. Zrobiliście wszystko, co powinniście. Dzięki za uwagę. Cześć, hej!